Jak się ostatnio widzieliśmy, to powiedziałaś mi o tym, że wiochą modową są te takie duże napisy. Czy moglibyśmy podać kolejny przykład wiochy modowej, bo tam to cieszyło się bardzo dużą popularnością i niektórzy ludzie pod wpływem twoich słów postanowili zmienić swoje nawyki.
Tak. Bo
Co twoim zdaniem jest kolejną wiochą modową?
na pewno, ale to chyba też wspominałam, koszula u mężczyzn z krótkim rękawem, to zawsze będzie wiochą. E, A już przede wszystkim jak się ze wsi pochodzi i te krótkie koszule są tam na co dzień widywane, tutaj w Warszawie mniej. Nienawidzę cekinów.
Dlaczego?
Nienawidzę cekinów.
To takie fajne, imprezowe. Czym jest spowodowana ta nienawiść do cekinów?
No tym, że Sylwestra nie obchodzimy cały rok, <laughs> tylko raz, e, raz, jeden dzień w roku i tego jest po prostu za dużo, za dużo tego świecącego. Ja kocham klasykę, kocham elegancję, chociaż mniej się wpi- wpisuję teraz, ale dostałam, muszę ci zdradzić, lekki ochrzan, że jestem cały czas na czarno i cały czas tak bardzo klasycznie ubrana i że chcą czegoś więcej. No to chcieli, to mają. <laughs> Aż za dużo.
Jul...